Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z naszego samouczka w symulatorze Farmy dwa tysiące szesnaście. E, tym razem będziemy, e, kosić zboże, będziemy kosić kombajnem. E, po przygotowaniu gleby, po obsianiu pola przyszedł, przyszedł czas na żniwa, więc weźmiemy sobie nasz kombajn i pojedziemy na pole kosić. I przywitała nas informacja o, że zboże z pola zbieramy przy pomocy kombajnu, e, z headerem. O, tam stoi kombajn, czyli będziemy do niego wsiadać, ale poczekamy na ten cel, aż się pojawi, żeby tam, e, znacznik się pojawił, żeby wsiąść. Tak, zespoły żniwne mają różną szerokość i różnią się konstrukcją. E, wsiądź do kombajnu. Ok, wsiadamy i odpalamy nasz kombajn. Odłączamy header i pojedź na pole, więc pojedziemy sobie na pole. Tylko że kurczę, która jest godzina? Szósta. Troszkę rano jedziemy na te pole żniwować. Może być rosa. Kombajn automatycznie młóci ziarno i zbiera do zbiornika. Po napełnieniu kombajnu ziarno należy wysypać na przyczepę. Tylko tak teraz... A, znacznik jest tam. Teraz jest tutaj. Eee, trzeba uważać na ten znacznik, bo jak gdzieś zostanie z tyłu, to po prostu samouczek, yy, utknie w punkcie i trzeba będzie i tak się wrócić do tego znacznika i tak. Niektóre uprawy, może poczekamy aż niektóre uprawy pozostawiają słomę. No dokładnie, tam będziemy później prasować tą słomę, ale to w kolejnym, w kolejnej części samouczka. No i tutaj już prawdopodobnie będzie ostatni znacznik i będziemy sobie mogli zacząć kosić zboże, e, i zobaczyć, jak to wszystko wygląda, te animacje i w ogóle zbierz plony. No i przyczepa tam stoi obok, będziemy mogli wysypywać od razu. E, tylko tak. Mm, zespół żniwny w, żniwny w dół V i kombajn odpalamy na B, więc ja w ogóle sobie zmieniłem te sterowanie, tak by trochę było tak jak w Farming Simulatorze, żeby po prostu mniej się myliło, ale tutaj i tak nie wszystko da się dostosować tak idealnie, tak żeby było tak samo, więc też troszkę tam się to sterowanie różni. E, no i ze środka, gdy sobie jedziemy tak jak teraz i kosimy, to wygląda całkiem, całkiem fajnie. Tyle, że A znacznik jest teraz na przyczepie, więc myślałem, że już coś się z tym znacznikiem znowu stało. I tak jak mówię, jak siedzimy sobie w środku i jedziemy dość wolno kombajnem i kosimy, to wtedy całkiem fajnie te animacje wyglądają. Tam te zboże widać, że się kładzie przed motowidłami, widać, że wchodzi na header tam elegancko w stronę ślimaka. Tyle, że sprawa wygląda gorzej, gdy jedziemy szybciej, ponieważ grawitacja zbyt mocno oddziaływuje tak jakby na tą animację e, ścinania zboża. Może zaraz pojadę troszkę szybciej e, z kamerką z zewnątrz, będzie to wtedy lepiej widać, o czym dokładnie mówię. E, no i zaraz się też zobaczy animację. E, no właśnie. Strasznie, strasznie się rozciąga ta animacja na headerze, gdy jedziemy troszkę szybciej. Gdy jedziemy jedynką, gdy jedziemy wolniej, ile na godzinę? sześć kilometrów na godzinę, wtedy ta animacja ścinania jest ok, ale gdy przyspieszymy, no to ona tak rozciąga się na tym headerze i to wygląda dość, dość kiepsko. Więc może to też zostanie poprawione, dlatego że obowiązuje program wsparcia, tak jakby, który daje, e, zapewnia, że będą pojawiały się aktualizacje, co jakiś czas będą pojawiały się aktualizacje, które albo coś będą dodawały, nową zawartość do gry, nowe maszyny, albo poprawiały czy naprawiały różne błędy, e, różne rzeczy, które już są, więc o animacje przy kombajnie czy przy innych maszynach nie ma co się do końca martwić, bo one mogą zostać zmienione za jakiś czas. Także jak może oglądacie ten filmik za, nie wiem, dwa trzy miesiące e, później, to animacje mogą być już inne, więc tak naprawdę e, na tą chwilę wyglądają tak, ale za jakiś czas właśnie dzięki temu programowi wsparcia mogą się zmienić. E, też dużo zależy od graczy, od sugestii graczy, od stania graczy, ponieważ jeśli wy będziecie pisać, czy to na forum, na Steamie, czy, czy po prostu tutaj w komentarzach pod filmem, to ja też również będę mógł przekazywać te informacje dalej. To wtedy też również każda sugestia graczy, tym bardziej, że jeśli kilka osób napisze to samo, to wtedy będzie brane to pod uwagę i będzie, będą twórcy próbowali coś z tym zrobić. Teraz zobaczymy jeszcze, jak wygląda z tyłu ta animacja wylotu słomy z kombajnu.
Już niedługo powinny się włączyć koguty. Ile jest w zbiorniku? sześćdziesiąt dziewięć procent. Przypadek? Nie sądzę. Eee, I zobaczymy jeszcze, jak wygląda słoma, która wylatuje, oraz słoma na ściernisku. Mi bynajmniej najgorzej, bo animacje jak animacje wyglądają znośnie, wyglądają jeszcze ta z przodu na headerze wygląda całkiem ładnie, jak się jedzie tak z normalną prędkością, czyli na jedynce sobie kosimy, tak jak teraz, to wygląda to całkiem ładnie. Słoma, no cóż, no tutaj czegoś brakuje niestety, to wygląda podobnie jak w Farming Simulatorze i tam też mi czegoś przy tej animacji słomy brakuje, także o, już się koguty włączyły. Możliwe, że to zostanie zmienione dzięki właśnie temu programowi wsparcia, ale mi najbardziej przeszkadza wygląd słomy, który już leży po skoszeniu na ściernisku. Ten wygląd słomy po prostu dziwnie wygląda jakoś tak, nie wiem, słoma powinna po prostu, na ściernisku słoma powinna leżeć, słoma na ściernisku powinna leżeć tak, a nie tak jak teraz jest, że ona wpadła tak jakby między i ściernisko wystaje nad słomę. To troszkę dziwnie wygląda, tym bardziej, że yy, jakoś mało, mała objętość jest tej słomy, która została już ścięta. Później jak jeszcze skończymy kosić, to się przyjrzymy, jak wysiądziemy z kombajnu, ale nawet teraz widać, że nie wygląda to tak jak, tak jak w realu jest, tak jak normalnie jest po skoszeniu. Wysypiemy sobie. No i tak samo animacja wysypywania wygląda jak z Farming Simulatora dwa tysiące trzynaście bodajże. No też moim zdaniem powinna zostać zmieniona za jakiś czas, więc też na nią nie ma co patrzeć. Pojeździmy sobie może jeszcze troszkę ze środka i wysiądziemy za chwilę zobaczyć właśnie wygląd jeszcze słomy tej, która leży. No naprawdę dość dziwnie wygląda. Wygląda bardziej jak jakaś ziemia niż słoma, ale nie wiem. Wysiądziemy, to zobaczymy dokładniej. Może ostatni raz tak przejedziemy, przejedziemy naprawdę szybko, żeby zobaczyć, jak ta słoma na tym headerze się, animacja tej słomy, jak się rozciąga przy bardzo dużych prędkościach. Po prostu nie daje sobie rady, ona po prostu, ta animacja wypada poza header, już tam się naprawdę aż do kabiny dosięga, więc nie wiem, może to się uda jakoś zrobić, bo ona się trzymała na sztywno w tym headerze.
E, nie działo się z nią jakieś, nie wiem, nie działy się z nią jakieś tam dziwne rzeczy. E, oczywiście, tak jak w poprzedniej odsłonie, e, by wysypać nasze plony, nie, nie, nie potrzebujemy przyczepy, możemy to zrobić po prostu na polu, tylko że plony przepadają. Włączę chudy, teraz jest trzydzieści osiem procent, włączę wysypywanie, zboże się wysypuje, ale plony przepadają. Także wysypać można w każdym miejscu, możemy sobie nawet podjechać tam do wody, wysypać, tylko że plony przepadają. Też możliwe, że to się zmieni w którejś tam aktualizacji tego, co program, co w tym programie wsparcia, co w tych aktualizacjach będzie, do końca nie wiadomo. Na pewno błędy jakieś wyłapane przez graczy powinny zostać naprawiane, ale czy na przykład wysypywanie na ziemię, wysypywanie na ziemię jest, ale czy tworzenie się jakiejś tam kubki po wysypywaniu na ziemię będzie, tego nie wiadomo. Na pewno było fajniej, gdyby jakaś kubka się zrobiła i można było to później jakimś tam cudem zebrać. Ścieżki technologiczne, znaczy zboże, no gniata się też elegancko pod ko-, pod kołami kombajnu, tak jak to jest przy ciągniku. Możemy sobie zjeździć nasze zboże dość mocno. E, dobra, wysiądę jeszcze zobaczyć tą słomę z bliska. Kombajn chodzi, motowidła się obracają i słoma z bliska. Może wyłączę jednak ten kombajn, bo dość głośno jest. O, wyłączyliśmy. I zobaczę jeszcze z bliska. Pokażę wam, jak jeszcze ta słoma. No niby ma wygląd słomy, ale moim zdaniem powinna być taka jakby bardziej puszysta i e, powinna być tak jakby bardziej widoczna. Powinna wystawać nad ściernisko, a nie się w nim chować. To by było na tyle z samouczka, który dotyczył żniw, który dotyczył koszenia kombajnem. E, animacje, które są aktualnie przy kombajnie, możliwe, że za jakiś czas, za miesiąc, dwa ulegną zmianie i będą wyglądały zupełnie inaczej. Także to by było na tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.